Okej, operator pokazuje.
Ale mówię do ciebie, tak? Przepraszam, że tak na ty od razu.
Tak, tak. Super, Emilia.
Radek, bardzo miło.
Super. Emilia Dulnik, jak Państwo słyszeli, <laughs> OK TV. Jesteśmy właśnie po premierze pierwszych dwóch odcinków nowego sezonu Korona Królów Jagiellonowie. A u mojego boku Radosław Pazura. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak wrażenia po pierwszych dwóch odcinkach?
No jestem pod wrażeniem.
Zupełnie inni są twórcy, zupełnie inni są aktorzy, więc to chyba jest trochę inna energia.
Szedłem z lekkim stresikiem, ale jestem pozytywnie zaskoczony.
Ja domyślam się, że te obawy nie były takie wyssane z palca, ponieważ zrobiłam sobie research, jeżeli chodzi o Koronę Królów wcześniejsze sezony i rzeczywiście wokół niej jest cała burza, jeżeli chodzi o internetowe kontrowersje, począwszy od pewnych błędów, takich historycznych błędów kostiumowych różnych błędów, również jeżeli chodzi o grę aktorską, nie była ona nawet oceniana zbyt wysoko. Rozumiem, że ten sezon z twojej perspektywy będzie się różnił od poprzednich?
Będzie się różnił na pewno, ponieważ nie oglądałem poprzedniego.
Czy będzie tutaj jakaś różnica w produkcji?
Ja nie jestem obiektywny, więc nie chciałbym się tutaj wypowiadać.
Ale chciałabym właśnie z takiej subiektywnej perspektywy.
Nie mam zastrzeżeń, to były bardzo, bardzo dobre zdjęcia, bardzo dobry, bardzo, bardzo dobry serial. No nasz, myślę, będzie inny pod tym względem, że no na pewno inny operatorsko, inny reżysersko.
Kiedy dostałem propozycję, dowiedziałem się, że wygrałem casting. Musiałem z paroma osobami to skonsultować, porozmawiać, odbyć szczerą rozmowę ze swoim agentem i namyśleć się, żeby po prostu nie strzelić sobie w kolano.
No nie umiem się odnieść do poprzednich sezonów, bo raz, że ich nie widziałem, a niestety nie jestem na bieżąco, jeśli chodzi o opinię, ale no, jestem tutaj przekonany, że to, co Państwo zobaczą, widzowie będą usatysfakcjonowani i ta oferta, z którą się spotkają, jest na najwyższym poziomie.